Witam serdecznie w kolejnym materiale, co oczywiście oznacza, że spojrzymy sobie na jakiś produkt, ale przedtem oczywiście będzie krótki suchar, a mianowicie suchar na dzisiaj jest taki. Powiedzcie mi, jak ma na imię żona pszczelarza? Ula! <laughs> A tak na poważnie, to przyjrzymy się dzisiaj czemuś takiemu. A omawiany przez nas dzisiaj produkt to taki stepper skrętny z takimi oto linkami, który, uwaga, nie został przeze mnie zakupiony, natomiast otrzymałem go do przetestowania od kolegi na dzień trzynastego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego. Z tego co się orientuję, stepper taki możemy zakupić w kwocie regularnej dwieście czterdzieści dziewięć złotych, ale spokojnie są też promocje na ten sprzęt w popularnej sieci sklepów Decathlon. No i ja w tej sieci sklepów przez bardzo długi okres czasu na pewno nie zakupię żadnego sprzętu, ponieważ ta sieć nie wycofała się z Rosji pomimo wojny na Ukrainie. Ale dobrze, nie politykujmy tutaj. Yy, przejdźmy zatem do samego sprzętu. Sprzęt to DOMYOS model M S pięćset i swoją drogą na tym kanale już prezentowałem inny stepper z tej samej firmy, również z Domyosa, tylko że był to M S sto. Jeśli ktoś byłby zainteresowany tamtym materiałem, to tutaj w prawym górnym rogu pojawi się odnośnik do tego e, steppera. Mamy tutaj oczywiście wyświetlacz L C D, mamy tutaj taki licznik i mamy tutaj parę funkcji, o których w tym materiale się przekonamy. Dobra, spójrzmy sobie bliżej na ten produkt. Wszystko tutaj zostało naprawdę solidnie i starannie zaprojektowane. I spojrzymy sobie zaraz pod spód. Tak prezentuje to się od spodu. Jeśli chodzi tutaj o samą konstrukcję, to tutaj jest to wszystko wykonane w stu procentach ze stali nierdzewnej, natomiast warstwa zewnętrzna sto procent polipropylen. Jak już wcześniej wspominałem, mamy tutaj licznik z czterema wskaźnikami i możemy tutaj sprawdzić sobie ilość wykonanych powtórzeń, czas trwania aktywności, częstotliwość marszu, bądź też spalona od początku wysiłku kalorie. Możemy też analizować te wskaźniki i przyglądać się poprawie osiągów podczas każdego kolejnego treningu. Dodatkowo stepper jest kompaktowych rozmiarów.
Podobnie jak ten wcześniej omawiany, także nie ma żadnego problemu, możemy spokojnie sobie to gdzieś przenieść, a waga tego urządzenia wynosi zaledwie osiem kilogramów, czyli o sześćset gram więcej w stosunku do modelu M S sto. Mamy tutaj oczywiście antypoślizgowe stopki i pedały z przyczepną powierzchnią, co zapewnia maksymalną stabilność podczas wysiłku. W tym modelu, z tego co pamiętam, jak dobijaliśmy, to troszkę było takie stukanie tutaj czuć. Słychać bardziej. Natomiast z tego co się orientuję, tutaj zostało to już wyeliminowane. Natomiast w tym przypadku tutaj wystarczy jakiś ręcznik po prostu podłożyć i jest wszystko ok. No dobrze, sprawdzimy sobie teraz tutaj na yy, funkcjonalność tego urządzenia. Porównamy jeszcze sobie tak na szybciutko, wizualnie. Oba steppery prezentują się naprawdę bardzo ładnie, są solidnie wykonane, z tym, że ten jest skrętny z tymi linkami, ten jest po prostu prosty. Spójrzmy, jak to się prezentuje. Obydwa steppery od spodu. No ten dzisiaj omawiany M S pięćset jest ciutkę większy, jak widać, od tego M S sto. Maksymalna waga użytkownika w obu tych przypadkach wynosi tak samo równo sto kilogramów. Jak już wcześniej wspominałem, tutaj mamy ten stepper skrętny, dzięki czemu ruch typu twister pobudzi nasze mięśnie brzucha. Możemy też doczepić jakieś taśmy i wzmacniać mięśnie górnych partii ciała, wykonując nimi tutaj ruchy. Ćwiczenie ogólnie na stepperze pobudza mięśnie brzucha oraz dolnych partii ciała, takich jak na przykład pośladki, uda, łydki. Także fajna, fajna naprawdę sprawa. No tutaj w tym przypadku on nie był skrętny, był to prosty, ten jest skrętny z tymi linkami, taka oto różnica. W obu przypadkach niestety tutaj nie doszukamy się żadnego pokrętła, żeby na przykład wyregulować sobie moc tego, że tak powiem, nacisku, siły nacisku, tak? Ale spokojnie, nie ma z tym żadnych problemów, naprawdę bardzo fajnie się na tych przyrządach ćwiczy. Przejdźmy jeszcze na momencik do poprzedniego modelu M S sto. Chcę Wam pokazać, o jakie stukanie mi tutaj e, chodziło. Tylko pozwólcie, ja e, na szybko sobie założę obuwie sportowe. <laughs> e, dobra, jedziemy.
I jak możecie usłyszeć, tego typu stukanie tutaj występowało, natomiast nie ma żadnych problemów, ponieważ, jak wcześniej wspominałem, wystarczy, że tutaj sobie coś podłożymy, jakąś tutaj szmateczkę, czy też taki ręczniczek. No i zobaczmy teraz. I jest ok. Dobra, przejdźmy zatem do naszego dzisiejszego gościa. Spójrzmy sobie, jak tutaj te tłoki będą pracować. I spójrzcie, te nogi w porównaniu do tamtych są skrętne, jak możecie zauważyć. I wyeliminowano tutaj właśnie to stukanie. Spójrzcie, tutaj już nic nie podkładam w M S pięćset. Chociaż troszkę słychać, ale nieznacznie, o wiele mniej niż w tamtym przypadku. Naprawdę bardzo fajna sprawa. Oczywiście w kartoniku również znajduje się taka obszerna instrukcja obsługi i przyjrzyjmy się tutaj funkcjom e, tych liczników. Moi kochani, w przypadku M S sto on prezentuje się tak, a w przypadku M S pięćset on prezentuje się tak, czyli praktycznie oba prezentują się identycznie, tyle że tutaj jest on w kolorze czerwonym, a ten w białym. I spójrzmy sobie tutaj na funkcję. Tutaj mamy taką stopę przez minutę, co oznacza liczbę stopni pokonywanych na minutę. Następnie mamy taką stopkę przekreśloną i to oznacza liczbę całkowitą pokonanych stopni. Następnie mamy taki czarny zegar i to pokazuje nam aktualny czas treningu. Mamy tutaj też takie jabłuszko, co pokazuje nam szacunkową ilość spalonych kalorii. I mamy tutaj, tego tutaj już nie ma chyba napisanego, mamy tutaj coś takiego jak skan, czyli po prostu to będzie nam skakać po tych przeróżnych wartościach co jakiś czas, nie będzie po prostu w jednym miejscu. Czyli idealnie ta sama zasada, co w przypadku M S sto. I tutaj mamy taki jeszcze dodatkowy przycisk, oczywiście, którym poruszamy się tutaj po tym panelu. A jeśli chcemy zrestartować, zresetować nasze wszystkie dotychczasowe wartości, to wystarczy go po prostu dłużej przytrzymać palcem. I w tym momencie nasze wartości zostały zresetowane.
Dobra, spójrzmy sobie pokrótce na te wartości, jak to będzie się prezentować. Aktualnie teraz mamy y, mierzenie tych stóp na minutę. Z tego co się orientuję, ja teraz wejdę sobie, pozwólcie, na ten stepper. Nie wiem, czy dobrze widzicie. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobra, przestaniemy teraz tutaj. Czyli mamy osiem. Tutaj nam z automatu pokazuje właśnie osiem tych całkowitych stóp. Teraz tak, zakładka. Spójrzcie, ja nie chodzę, więc dwadzieścia sześć sekund cały czas na stopie. Aj, przepraszam, bo ja na skan wlazłem. Teraz, spójrzcie. Nie użytkuję, więc licznik stoi w miejscu. Mamy napis stop. Dobrze, wejdę teraz sobie na to urządzonko. Trzeba uważać, żeby się nie wypierdzielić, kurczę, bo to jest skrętne. I jedziemy. Spójrzcie, licznik w automacie już aktualizuje czas naszego, w cudzysłowie, że tak powiem, chodzenia. Bardzo ładnie tutaj wszystko rejestruje, spójrzcie. Ja dobijam ładnie do samego końca i wszystko jest tutaj liczone. Aktualnie osiemnaście. I sprawdźmy teraz tutaj tą zakładkę kalorie. Dwie. Dobra. To zróbmy sobie, żeby były trzy. Chyba średnio kaloria to co dziewięć takich kroków, skoro osiemnaście dało dwa. Ale to też chyba wszystko może zależeć od czasu. Spójrzcie. trzy. Spaliliśmy trzy. A teraz przejdźmy w zakładkę skan. I teraz te wartości co jakiś czas nam będą właśnie przeskakiwać, tak jak mówiłem. Czyli mieliśmy czas, teraz tutaj mamy spalone kalorie. Ilość aktualnie kroków na minutę. I znowu czas. I kalorie. Dobra, pochodźmy sobie jeszcze. Na razie nie używam tutaj tych linek, że tak powiem.
Ale naprawdę fajna sprawa z tym steperkiem. Podoba mi się to urządzenie, muszę przyznać. Dobra, i żeby teraz zrestartować te wartości, to tak jak wcześniej wspominałem, musimy przytrzymać dłużej ten przycisk. Spójrzmy. I wszystko w tym momencie mamy tutaj wyzerowane. Czyli, tak jak mówię, ta sama zasada działania, co w przypadku M S sto. Tutaj jest tak samo. I tak samo tutaj, z tego co pamiętam, resetowaliśmy wszelkiej maści dane, czyli to samo. Rzućmy sobie okiem jeszcze raz od tyłu na pracę tych tłoków i tych pedałów. Fajnie wszystko pracuje. Sprawdźmy teraz z przodu. Możemy dodatkowo tutaj e, wzmacniać e, górne partie naszych mięśni, generować dodatkowy wysiłek. Urządzenie naprawdę jest wykonane rzetelnie. Naprawdę nie mam się do czego doczepić. Tutaj te linki też solidnie wykonane, uchwyty. Jest ok. Spójrzmy sobie tutaj bliżej na wykonanie tych uchwytów. Miłe w dotyku, linki grube. Tutaj musicie oczywiście je zaczepić. Mamy tutaj specjalne właśnie tego typu otwory. No i cóż, tak moi drodzy, pokrótce prezentuje się omawiany przez nas dzisiaj produkt, czyli stepper skrętny DOMYOS M S sto. Ja ze swojej strony jak najbardziej polecam ten oto produkt. Jest naprawdę bardzo solidnie wykonany i możemy co nieco sobie tutaj spalić, że tak powiem.
Ten przy okazji M S sto również polecam, bo to również dobry produkt, tylko że tańszy, bez tych linek i po prostu jest to stepper prosty. Jak w przypadku tego M S pięćset otrzymujemy produkt skrętny z linkami. I to by było na tyle z mojej strony. Ja będę się z Wami żegnał. Dziękuję Wam za uwagę i trzymajcie się. Do usłyszenia. Pozdrawiam serdecznie. Cześć i polecam oba te produkty.